Senia żółty prawory. w modzie. nasi kolory. wrzewo za zadu czas. Czas na wdać. Widzimy razem gożen mjać. Ukraina. Szanowni państwo, drodzy Ukraińcy. Nasi sąsiedzi. 24 sierpnia 1991 roku chwalono. Deklarację Niepodległości Ukrainy. To bardzo ważna data w Państwa historii. Cieszymy się, że możemy dzisiaj w tym dniu również z Wami świętować, cieszyć się Waszą radością. Życzę dobrego, radosnego świętowania. Cieszcie się ze swojej niepodległości, rozwijajcie swoje państwo. A zakończę przysłowiem, bogaty sąsiad to dobry sąsiad. Życzę Wam bogactwa, zdrowia, wszystkiego dobrego. Ponieważ nasze sąsiedztwo musi być dobre, musi się rozwijać i musi prowadzić do pokoju w Europie. Wszystkiego dobrego. Czas nam Bogactwem miast są ludzie, bogactwem rybnika stali się także mieszkańcy, którzy przyjechali do nas z Ukrainy. Jest z Was tutaj już około 4000 ludzi, dlatego z okazji Waszego święta, które przypada 24 sierpnia, chciałem Wam życzyć wszystkiego najlepszego w imieniu Rybnicza i władz miasta Rybnika. Z drugiej strony chciałem Wam życzyć tego, aby tęsknota za ojczyzną i spędzanie czasu u nas w mieście była jak największa dla Was. Wszystkiego najlepszego. Drogi i drogi Ukraińcy, witajem o Was z Dniem Niezależności Ukrainy. Miru Wam, siły. Z lala chody. E, optymizmu ta uspichni w u wszystkich poczynaniach. Święte witania od mieszkańców miasta Rybnika. Sława Ukrainie! My wstawali, to i kto z neba, daj nam szans, i ma reśu, i za nas. Drodzy przyjaciele 28 dzielnicy, wszystkiego co dla was najlepsze w dniu, Niepodległości Ukrainy. Mamy nadzieję, że u nas w 28 dzielnicy możecie odnaleźć kawałek swojej ojczyzny. Łączą nas kolory naszych flag. Wybraliście Śląsk jako miejsce, jako swoją drugą ojczyznę. Tą prawdziwą zawsze nosi się w sercu. Ukrainie. Sława Ukrainie! Sława Ukrainie! Luba moja Ukraino, dorogi zemlaki, witają z Niem Niezależności Ukrainy. Навіть перебуваючи тисячі чи сотні кілометрів від дому, ми не повинні забувати, хто ми, де ми народилися і якого ми роду. Пам'ятаймо своє коріння, культивуємо свої традиції, плекаємо свою мову солов'їну, підтримуймо одне одного тяжкі і щасливі хвилини, бо ми є українці. Як співав Тарас Петрененко, дороги іншої не треба, поки горить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти. І доти варто в світі жити, доки живеш і квітнеш ти? Слава Україні!